Cześć kochani, witajcie w nowym dniu. W dzisiejszym filmiku przychodzę do Was z takimi nowymi kosmetykami, które sobie ostatnio zamówiłam. Ciekawa jestem, czy znacie tę firmę, czy może używałyście kosmetyków z tej firmy. Jest to firma konkurencyjna, jeśli chodzi o Avon. Nie są to kosmetyki z Avonu. Pomysł na to, żeby zakupić te kosmetyki, wziął się z tego, że ja zresztą, jak wiecie, bardzo lubię różne kosmetyki. Mam tutaj klientkę paznokciową, to jest taka moja stała klientka, która już niejednokrotnie mi wspominała o tej firmie, że jest w tej firmie. Ja jej też opowiadałam o moim Duo Life i klientka moja zaciekawiła się Duo Life, zarejestrowała się ostatnio z mojego linku do Duo i ja również zarejestrowałam się z jej linku do tej firmy. Ta firma nazywa się FARMASI. Dajcie znać, czy znacie tę firmę, kosmetyki z tej firmy, co myślicie o tej firmie? Ja jej totalnie nie znam, nie miałam nigdy żadnego produktu z FARMASI. Jestem bardzo ciekawa tych produktów i zamówiłam sobie, po prostu kiedy się zarejestrowałam do tej firmy, miałam możliwość kupienia sobie zestawu kosmetyków. Były dwa dostępne zestawy. Jeden zestaw to był bardziej makijaż, drugi zestaw to był pielęgnacja. I ja sobie zakupiłam ten zestaw do pielęgnacji i do tego miałam możliwość zakupienia jeszcze 40% czy 50% taniej takich perfum, więc też je sobie zamówiłam i jestem ich bardzo ciekawa. I co, przetestujemy sobie te kosmetyki. Jestem ja ich bardzo ciekawa, myślę, że Was też już zaciekawiłam. <laughs> Także kochani, co, zaczynamy. Ten zestaw, może najpierw powiem jeszcze co dostałam, tak. Ten zestaw kosmetyków w takim pudełku, on wygląda tak. Zaraz Wam pokażę tutaj bardziej dokładnie. Więc to było w tym pudełku. Tutaj perfumy to było osobno. Tutaj ja chciałam kliknąć polskie katalogi FARMASI i nie wiem, co poszło nie tak, że zamówiłam sobie jakiś FARMASI magazyn, magazyn FARMASI. Na szczęście jest tutaj po polsku wszystko, więc to też będzie dla mnie ciekawostką. Przeczytam sobie, zobaczymy, co tutaj ciekawego, jakie ciekawe informacje tutaj znajdę. Szkoda tylko, że aż 5 sztuk tych magazynów jest, no bo po co mi tyle? No ale nie wiedziałam, nie wiem, czegoś tam nie doczytałam. Tutaj mam taki katalog, też coś kliknęłam sobie chyba jako zestaw, bo w moim mózgu, w mojej głowie jest zakodowane, że jak jest zestaw, to się lepiej opłaca, to jest taniej. No i też tym sposobem kupiłam sobie aż tyle tych broszurek kosmetyków do pielęgnacji. Nawet nie wiem, jak się to czyta, wiecie? Nawet nie wiem, jak się to czyta, także no jest mi to zupełnie obce. Doktor C. Tuna, doktor C. Tuna? Nie. I jeszcze miałam dwa katalogi. Niestety nie po polsku one są.
Nie po polsku, no ale tutaj mogę sobie przynajmniej popatrzeć kosmetyki. Są też ceny podane właśnie w euro i też w polskiej walucie są podane ceny. Także przynajmniej tutaj mam jakiś pogląd na te produkty. I słuchajcie co, no to zaczynamy. I tak, to pudełko fajne, ono jest tutaj takie na magnes. Raz dostałam od mojej okręgowej menedżer sprzedaży prezent kosmetyki Anew z protinolem i też był krem do twarzy i serum i też w takim pudełku zapinanym na magnes te kosmetyki były. I właśnie te też są w takim eleganckim pudełku na magnes. I tutaj mam tak, tutaj no to jest ulotka, jakaś taka powitalna ulotka. Tutaj mam próbki produktów do pielęgnacji cery. Też to bardzo ładnie, schludnie, elegancko wygląda. Tutaj takie próbki z tej serii kosmetyki. No i tutaj są same kosmetyki. Tutaj jeszcze jest jakaś próbeczka. To jest Eliksir Absolute, coś tam eliksir. Ta ampułka tutaj, bo nie wiem, czy to jest widoczne w kamerze, ale to jest taka ampułka. Dobra, no to lecimy z tym, zobaczymy, co tutaj jest. Zacznę od tej butelki. Może to jest szampon do włosów. Ja nie wiem, czy ten szampon muszę doczytać, ale ja nie wiem, czy to nie jest jakiś szampon przeciwłupieżowy, no bo tutaj pisze, że zawiera garlic and caprixyl, czyli co, że czosnek zawiera, a czosnek to chyba do włosów z łupieżem? Nie wiem. Nie wiem. Ciekawa jestem tego szamponu, jaki on będzie w użyciu, bo jeśli chodzi o szampon, to ja jestem dosyć mocno wymagająca. Ciekawe, czy będzie ten szampon pachniał czosnkiem. <laughs> Nie, na razie zupełnie nic nie czuję. Może tutaj jeszcze coś trzeba przełamać tam, żeby się dostać do produktu, czy... Tak, nic nie czuję, bo on jest <laughs> jakoś zatkany w środku. Chyba muszę tutaj odkręcić i będzie tutaj jakieś zabezpieczenie. No jasne, że tak. Otworzymy. Pachnie. Jest to jakiś zapach tego szamponu, ale to nie wiem, a może i czosnek jest lekko wyczuwalny? Nie wiem, jak dla mnie to bardziej tak, ten zapach jest taki ziołowy.
Bardziej taki ziołowy zapach, ale faktycznie zapach czosnku jest lekko wyczuwalny. No zobaczymy. Pojemność to jest 225 ml. Siedzę sobie tutaj naprzeciw okna, nie? I ludzie przychodzą i zerkają tutaj na mnie czasem. A tam, niech się patrzą. Taki kosmetyk mam i to jest taki, tak, o tym żelu dużo mi klientka mówiła, że to jest żel, on jest niby dedykowany jako żel do masażu z kasztanowcem i jeszcze z czymś tam. Jeśli doczytam, to Wam powiem, ale na razie nie widzę. Ale że ten żel ma też właściwości przeciwbólowe. Nie jestem pewna, czy to jest na pewno ten żel, czy na przykład nie jest tak, że w tej firmie są jakieś różne żele, ale wydaje mi się, że ten żel będzie tym żelem do przeciwbólowym, bo już jest mocno wyczuwalny zapach, chociaż jeszcze nie otworzyłam opakowania. Bardzo mocno, bardzo mocno wyczuwalny jest zapach mięty. Ogólnie zbiór takich ostrych zapachów, które ten żel pachnie podobnie jak pachną takie żele ogólnie do smarowania, przeciwbólowe. Kto z Was używał takich żeli, to pewnie będziecie wiedzieć, o co chodzi i jaki to jest zapach. Bardzo taki mocny, intensywny zapach. Ja lubię takie zapachy. Takie mocno miętowe, taki eukaliptus. Bardzo lubię takie zapachy. Natomiast co chciałam coś powiedzieć i uciekło mi z głowy. No, także ten żel rany. Myślałam, że tutaj jest coś pęknięte, a tutaj jest po prostu o takie coś, nie? I myślałam, że to jakaś pęknięta tubka jest. Dobrze. Żelem się nie będę smarować, nie będę testować żelu, bo nie chcę intensywnie pachnieć, jednak jest niemalże środek dnia, nie no, już bardziej popołudnie <laughs> niż środek dnia, więc... Dobra, idźmy dalej. Aqua. Co to jest? Myślę, że to jest serum do twarzy, hydratant, czyli jakieś takie nawilżające serum do twarzy. Jest z tą pipetką. Bardzo lubię produkty z taką pipetką. One są bardzo fajne w użyciu i też ten kosmetyk tak naprawdę do końca udaje się wybrać z flakonu, z butelki. Ciekawe, czy będzie miało jakiś zapach. Mogłam sobie ten żel przeciwbólowy zostawić na koniec, bo teraz tylko tą miętę czuję. Nie, to serum jest zupełnie bezzapachowe.
Bardzo ładna, taka elegancka buteleczka. I ja teraz Wam pokazuję te kosmetyki, testuję, nie wiem, może to jest za dużo powiedziane, że ja je testuję, no bo patrzę sobie tylko na strukturę, na konsystencję i na zapach. Natomiast za jakiś czas się do Was odezwę, może nawet za jakiś tydzień powiedzmy, i powiem Wam, jak w użyciu mi się te kosmetyki sprawdzają. To serum zupełnie nie pachnie, jest zupełnie bezwonne, bardzo ładnie się wchłania. Nie wiem, taki lekki kolor zostawia, ale nie wiem, czy po prostu moja dłoń jest w tym miejscu jeszcze mokra po nałożeniu tego serum i dlatego jest takie złudzenie, czy po prostu... Nie wiem, czy to będzie widać w kamerze. Tutaj sobie nałożyłam to serum. Czy wydaje mi się, że to serum może być matujące, ale bez sensu serum matujące, przecież na serum i tak krem jeszcze nakładamy. Bardzo taka gładka, w momencie sucha ta skóra już się zrobiła, nic, jest zupełnie sucha, to serum wchłonęło mi się w tak krótkim czasie, w momencie mi się wchłonęło skóra. Jest bezwonne, nie pachnie. W sumie lubię, kiedy kosmetyki pachną, ale mają zapach, ale kosmetyki do twarzy to akurat lubię, kiedy mają zapach, ale taki bardzo delikatny, albo też jeśli nie pachną, bo jednak miałam kiedyś taki krem z Avonu. Zapomniałam, jak się ta seria nazywała. To był odpowiednik tego Nutra Effects teraz. O, Solution chyba się nazywało. Solution chyba się ta seria nazywała. I pamiętam, opakowanie było biało-pomarańczowe. Ten krem, tak, to był krem na noc i on tak intensywnie pachniał, że pamiętam, kiedy w pierwszy wieczór sobie nałożyłam ten krem na twarz, potem poszłam się położyć i po prostu jeszcze zanim trafiłam do łóżka, to ja tak czułam ten zapach tak mocno intensywnie. Ale myślę sobie, dobra, okej, pewnie zaraz ten zapach się ulotni i damy radę, nie? I coś tam jeszcze w domu porobiłam, pokrzątałam się i potem położyłam się do łóżka. Słuchajcie, nie byłam w stanie zasnąć z tym kremem na twarzy. On tak intensywnie pachniał. Wstałam, zmyłam ten krem z twarzy. Już nie pamiętam, czy nałożyłam coś innego, czy po prostu tylko zmyłam ten krem. Położyłam się do łóżka i ja nadal ten krem, ten zapach czułam. Już nie tak intensywnie, ale nadal był mocno wyczuwalny ten krem, ale to był taki, że po prostu aż na mdłości miałam wrażenie, że mnie mdli po prostu z tego zapachu. Tutaj mam znowu inne serum, ale to jest serum, taka wersja mini, ale nie wiem, czy jako wersja mini, bo próbka, czy ogólnie wersja mini jest taka dostępna w sprzedaży, nie wiem. I to serum jest z olejem z drzewa herbacianego i ono jest dedykowane Do takiej zanieczyszczonej skóry. Jeśli ktoś ma tendencję do jakichś tam zaskórników, to serum. Także dla mnie niekoniecznie. Ewentualnie tutaj ta strefa może, bo ja mam cerę mieszaną i tutaj mam, policzki mam normalne, z tendencją do suchości, tak bym powiedziała. Natomiast tutaj mam cerę, tę strefę T mam faktycznie tłustą. Chociaż nie mam jakichś tam zaskórników, jakichś tam zanieczyszczeń, nie mam tendencji do czegoś takiego. Tutaj mam, czy to jest jakiś kolejny serum? Co to jest? Nie, to jest krem pod oczy, na okolice oczu. I zobaczmy, czy to jest pełnowymiarowy produkt, czy jakaś próbka. W sumie to trudno powiedzieć, bo już, tak jak mówię, nie znam, totalnie nie znam tych kosmetyków, więc dopiero sobie będę testować. I tutaj konsystencja będzie też jest jeszcze oryginalnie zabezpieczony ten kremik. Konsystencja jest taka, kolor <laughs> jest taki, jaki nakładałam dzisiaj klientce na paznokcie. Taki mleczny. Konsystencja taka żelowo-kremowa, bym powiedziała, bo jednak jakiś taki kremik jest tutaj widoczny, ale jest to taki formuła żelowa, bym powiedziała bardziej. I ten krem również nie pachnie. On nie ma zapachu. A jak się będzie wchłaniać? Nie, nie pachnie. Myślę, że to jest taki lekki krem. To jest taki lekki kremik, ładnie się wchłania. Tutaj sobie nałożyłam grubiej, muszę rozetrzeć na całej dłoni. Dobra, tutaj mamy teraz, ale jestem ciekawa tych perfum, ale specjalnie zostawiam je sobie na koniec, nie? Fajnie jest tak na coś czekać. Tutaj mam krem taki, którego ja nie wiem, czy ja go będę używać, bo on jest odżywczy, on jest łagodzący. Natomiast moja cera to już potrzebuje tego, żeby krem działał ujędrniająco, mocno odżywczo też, ale i ujędrniająco. I także ten kremik też jest zabezpieczony. Wiecie co, ja go nie będę otwierać, bo być może ja go komuś odsprzedam, bo no nie wiem, myślę, że ten krem akurat nie jest dedykowany do mojej skóry, że po prostu jest za słaby. Dla młodszej osoby tak, ale dla mnie to on może być za słaby. Ja już jednak potrzebuję czegoś mocniejszego, jednak ma się to 40+, więc 40+ zobowiązuje. I ostatni produkt z pudełka, bo tak jak wspomniałam, jeszcze są perfumy, to jest, kochani moi, to jest krem Krem do twarzy, tylko to już będzie bardziej zaawansowany krem, także myślę, że ten krem będzie już do mojej cery bardziej dopasowany. Tak, i to jest z tej serii to Dr. Situna. To tutaj ten kremik sobie otworzymy i zobaczymy. Tak on wygląda. Bardzo ładne opakowanie. Bardzo ładne, takie eleganckie. Ile on ma pojemności? 30 mililitrów. Age Resist Rich Moisturizing. Czyli jakiś, myślę, on będzie nawilżająco ujędrniający. I uwielbiam takie kremy z tym dozownikiem. To jest takie czyste, takie wiadomo, że tam żadne bakterie do tego nie wlezą, nic, nic, tylko... A, wyszło coś. Konsystencja biała, kremowa. I już sobie zobaczymy, czy on pachnie. Tutaj to już mam różne zapachy, także tutaj sobie dalej naniosę na rękę. Tak, ten ma zapach, taki lekki, delikatny. Taki lekki, lekki i delikatny zapach, wiecie? Taki... Jakieś ziółka też tutaj wyczuwam. Taki ziołowy zapach, też ziołowe nuty też są wyczuwalne. Bardzo przyjemny zapach i też bardzo fajnie się wchłania. Ja go sobie nałożyłam i on w momencie po prostu mi się wchłonął. Chociaż tak na pierwsze wrażenie może się wydawać, że jest taką ma tą strukturę, jest taki dosyć gęsty, ale naprawdę fajnie się wchłania. Konsystencja jego trochę mi przypomina ten krem z Avonu, którego niezbyt lubię, New z witaminą C. On też jest taki, dlatego że ma wysoki filtr i jest taki, że go nakładamy i jest to białe, i jest to białe, i potem to się wchłania, wiadomo, ale tak dłuższy czas trzeba go jednak sobie tam wsmarowywać w skórę. Natomiast ten pierwsze wrażenie jest takie, że też jest to białe, jest to białe, ale nie, wszystko już się szybciutko wchłonęło. I zapach jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemny. Dobra, i co? I zostały nam perfumy. Perfumy z tego, co sobie przeczytałam w opisie, to są owocowo-drzewne, nuty zapachowe owocowo-drzewne, że jest tutaj wyczuwalna mandarynka, cytrynka, ale jest też jaśmin. Sporo tam tego było, ale Ale nie zapamiętałam. <laughs> Zobaczymy, może tutaj jakiś opis będzie. Tak wygląda flakon. Ładny, taki minimalistyczny, taki kryształek, nie? Też taki mleczny ten flakon jest. Jego nazwa to jest Midnight Mousse. Midnight Mousse? Mousse chyba to się czyta. Mousse? Czekajcie, czy tutaj jest jakiś opis, jakie nuty zapachowe, czy coś w tym rodzaju? I tak nie mam okularów, więc nie doczytam. Dobra, testujemy. A tutaj. No ładny, ładny, chociaż nie wiem, czy nie za słodki. Tego się nie spodziewałam, że będzie jakaś słodycz w tym zapachu. Myślałam, że no takie owocowe nuty. Nie, wydaje mi się, że ja tutaj czuję wanilię i to tak dosyć mocno. Ale wanilii w opisie ja tam nie widziałam, ale być może też nie doczytałam po prostu, bo tak tylko wzrokiem przeleciałam. Nie wiem, tak wiecie co, tak trochę mi przypomina ten zapach z Avonu Faraway, te klasyczne. I tego zapachu ja bardzo nie lubię. A ten jest ładny, ale taki właśnie no mocno intensywny i tak mi zajeżdża tymi Farawaykami <laughs> z Avonu. No zobaczymy, czy się zaprzyjaźnimy, zobaczymy. Na pierwsze wrażenie nie zrobiły na mnie jakiegoś wielkiego wow. Zapach ładny, ale taki no chyba niekoniecznie chciałabym na sobie taki zapach nosić. Nie wiem, jak na razie bez szału, ale za tydzień nagram Wam kolejny filmik, w którym powiem Wam, jak mi się te kosmetyki sprawdziły, czy się sprawdziły, co się sprawdziło, ewentualnie co się nie sprawdziło. I spróbuję się zaprzyjaźnić z tymi perfumami. Zobaczymy. Dobrze, kochani, odpalam odkurzacz jeszcze dziś, zaraz sprzątam i lecę do domu. Także, kochani, życzę Wam miłego wieczoru i do zobaczenia w następnym filmiku. Buziaczki!